A czy to prawda, że strzelałaś do Agnieszki Szulim pistoletem na wodę, ale nasikałaś do niego?
Ja nie.
To kto? No dobra. <laughs> Co tam się wydarzyło? No chociaż sprzedaj kawałek tej historii, a reszta będzie na Amazonie.
Słuchaj, ja zostałam uniewinniona i skazana za pistolet na wodę. Właściwie w sumie niczym nie skazana, bo nie można za to karać. Więc co tu więcej opowiadać?
<laughs> Ale ostrzegałaś tak samo jak tych chłopaków? 3 razy? No bo Agnieszka Szulim złożyła przeciwko Dodzie pozew sądowy, oskarżając ją o napaść. Napadłaś? Z bronią w ręku!
Absolutnie nie!
Z bronią w ręku.
Przecież toczył się proces sądowy tyle lat, no było mnóstwo dowodów, można było to sprawdzić, monitoringi, nie monitoringi, testy alkoholowe, takie, srakie, no przecież tam było wszystko, co tylko.
Wiem, widziałem.
Wątpisz w sprawiedliwość sądu niezawisłego polskiego?
Wątpię, podobno zaraz wszyscy wątpią. Nie wiadomo teraz, które wyroki są prawdziwe, a które nie.
No jak to?
Masz neosędziów. Nie wiem, czy to neosędzia nie wydawał wyroku.
Nie.
Nie?
<laughs>
<laughs>